Serwus, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś, tak jak obiecałem, druga część odcinka pod tytułem Układamy wszystkie kostki od 2x2 do 8x8 challenge. Z tym, że jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, wiedzieliście, że w części pierwszej układaliśmy sobie kostki od 2x2 do 5x5, a dziś ułożymy sobie trzy pozostałe kostki, czyli od 6x6 do 8x8. Zatem, jak mi pójdzie, dowiecie się już za chwilę, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do oglądania. A zatem 6x6, 7x7 i 8x8 są to kostki, które dobrze znacie, jeżeli oglądacie mój kanał już jakiś czas. 6x6 i 7x7 pojawiło się w najczęściej oglądanym odcinku na kanale, a 8x8 było całkiem stosunkowo niedawno w unboxingu urodzinowym. Tak więc no nie chcę przedłużać tego odcinka, bo tak czy inaczej, pomimo tego, że są tylko trzy kostki, prawdopodobnie wyjdzie ten odcinek dłuższy niż poprzedni. No bo 8x8, w sumie już 6x6 trochę się układa, a 8x8 to już w ogóle. I mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tak dopasować, żeby wszystkim odpowiadało. Tak więc myślę, że nie ma co przedłużać. Ja pomieszam kostki i możemy zacząć sobie układanie. Zaczniemy oczywiście od kostki 6x6, potem 7x7 i 8x8. Te dwie niech tu stoją z tyłu. A my słyszymy się po tym, jak ta kostka będzie ułożona.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross, so what? I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse, smoked the cheese and like a owl. Money, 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 ho, chinka, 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 blow. Lori was a witch, yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
I'm an albatross, so what?
No dobra, jak widzicie, 6 na 6 jest ułożona, trochę się tam w jednym miejscu zaplątałem, w dodatku trafiłem jeszcze oba możliwe parity, przez co, przepraszam, przez co to ułożenie zajęło mi około 10 minut. Ale to chyba ze zmęczenia po prostu cały tydzień i nawet weekend jestem trochę zarobiony, także ledwo, ledwo nawet znalazłem czas, żeby przyjść tutaj i nagrać ten odcinek, ale jestem i 6 na 6 jest ułożona, a my możemy sobie przejść do siódemki. Tak więc do usłyszenia za nie wiem właściwie jaki czas. Po prostu gdy siódemka będzie ułożona, to wtedy się usłyszymy. Zapraszam.
Ram pam pa-dum bam ba-dum ba-da ba-dum. Ram pam pa-dum ram be-doo be-dum. Ram pam pa-dum bam bam boom. Oh, I say yeah. Oh, I say yeah. Oh, I say yeah. I'm an albatross. I'm an albatross, so what? I'm an albatross, so.
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross, so what? I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like a owl. Money, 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 ho. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch.
So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Przepraszam za to cięcie, to nie miało tak wyglądać, po prostu z jakichś przyczyn mój telefon po prostu przestał nagrywać. I tak, ale jak widzicie, kostka jest ułożona. Ja zorientowałem się dopiero po tym, jak skończyłem tą kostkę układać, że to nagrywanie zostało wstrzymane, ale z tego co patrzyłem, nie urwało tam wiele z filmu. Chyba robiłem tam ostatnie dwa rogi i myślę, że no za wiele po prostu nie umknęło. Dobra, 7 na 7 jest, a 8 na 8 to będzie mordęga, bo po prostu już nie chce mi się bardzo i nie wiem, czy w ogóle dam radę nagrać ten film, bo nie wiem, czy starczy mi pamięci w aparacie. Mam nadzieję, że tak i że tym razem obędzie się bez przykrych niespodzianek. Odbędzie, nie wiem. W każdym razie, że uda się tą kostkę ułożyć. No, ósemkę będziemy długo układać i może być tak, że po prostu moja nagrywarka odmówi współpracy. Tak więc weźmy się i do zobaczenia po ułożeniu kostki 8x8.
So what? Ram pam pa-dum bam ba-dum ba-da ba-dum. Ram pam pa-dum ram be-doo be-dum. Ram pam pa-dum bam bam boom. Oh, I say yeah. Oh, I say yeah. Oh, I say yeah. I'm an albatross. I'm an albatross, so what? I'm an albatross, so
Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money, money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross, so what?
I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like a owl. Money, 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 ho. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. So fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
No dobra, kostka 8x8 nareszcie ułożona i już śpieszę z wyjaśnieniem, co tutaj się właściwie stało, ponieważ jeżeli jesteście dokładnymi widzami, a zapewne tak jest, dokładnymi, uważnymi, to zauważyliście, że z całkowicie pomieszanej kostki 8x8, tak jak to widać tu, nagle <clears throat> po cięciu zrobiła się kostka z już ułożonymi centrami i gotowa do układania krawędzi, tak jak to widać tu. Co się stało? Po prostu gdy układałem tą kostkę 8x8, w moim telefonie skończyła się pamięć. A że przenoszenie plików trwało długo i ja byłem już po prostu padnięty, stwierdziłem, że przełożę dokończenie tej kostki 8x8 na następny dzień. Na następny dzień nie udało mi się ułożyć tej kostki, ponieważ miałem 500 sprawdzianów codziennie, więc musiałem, po prostu nie miałem czasu tak właściwie na nic, musiałem się tylko uczyć i uczyć. I tak jakoś wyszło, tak odkładałem to i odkładałem i wyszło to jakoś tak, że teraz nagrywam ten odcinek tydzień później niż zaczynałem, w sensie niż tą pierwszą część odcinka, gdzie zacząłem układać 8x8, dokończyłem ją dopiero dziś, czyli dokładnie tydzień później, jest niedziela, wtedy też to nagrywałem w niedzielę, ale no wy to oglądacie w poniedziałek pewnie. Tak więc właśnie dlatego tego filmu nie było, tego, który miał być w poniedziałek. Teraz mam nadzieję, że będzie trochę lepiej, że uda mi się jakąś tą systematyczność złapać, bo chyba będę miał już mniej sprawdzianów w marcu, także mniej szkoły, mniej wszystkiego, więc myślę, że będzie dobra. Dobrze, myślę, że będzie dobrze, dobra. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Jeden z widzów zaproponował taki sam odcinek, tylko ze Skewbem, Pyrką i czymś tam jeszcze, już nie pamiętam. To jest dość fajny pomysł i myślę, że mogę go sobie, myślę, że możemy coś takiego nagrać. Muszę w końcu jeszcze nagrać odcinek o czyszczeniu kostki, bo długo, długo już odkładam wyczyszczenie tego Weilonga głównie. A potrzebuję naprawdę. No ale dobra. Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tą taką trochę długą przerwę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!